Znajomość systemów liczbowych stanowi podstawę dla wielu obszarów informatyki. Zrozumienie architektury komputerów, programowanie, zarządzanie sieciami komputerowymi, a nawet obsługa sprzętu wymagają od nas wiedzy o tym, w jaki sposób komputery reprezentują i przetwarzają informacje. Zatem wiedza o systemach liczbowych wykorzystywanych w informatyce stanowi kluczowy element efektywnego korzystania z technologii cyfrowej, zarówno na poziomie teoretycznym, jak i praktycznym. Pierwszym systemem liczbowym, jaki omówimy, będzie system dziesiętny, inaczej zwany decymalnym. Jest on powszechnie stosowany w codziennych obliczeniach matematycznych, finansowych czy handlowych. Jest to także standardowy sposób reprezentacji liczb w komunikacji ludzi z komputerami. Odpowiednie rozumienie i używanie systemu dziesiętnego jest kluczowe w wielu dziedzinach życia, a także stanowi podstawę dla bardziej zaawansowanych systemów liczbowych wykorzystywanych w informatyce. Zatem system dziesiętny jest pozycyjnym systemem liczbowym o podstawie dziesięć. Tylu właśnie cyfr używamy do zapisu liczb w tym systemie. Liczby od zera do dziewięciu zapisujemy za pomocą cyfr, natomiast aby zapewnić większe liczby, dokładamy kolejne cyfry. I tak, jeśli do cyfry zero dopiszę po lewej stronie jeden, otrzymujemy liczbę dziesięć. Jak już wspomniałem, system jest pozycyjny, co oznacza, że pozycja, na której znajduje się liczba, jest bardzo ważna. Jeśli weźmiemy cyfry jeden i dwa, to możemy z nich zapisać dwie liczby, dwanaście i dwadzieścia jeden. W pierwszym przypadku cyfra dwa oznacza jedności, a cyfra jeden dziesiątki. Natomiast w przypadku liczby dwadzieścia jeden jest dokładnie odwrotnie. Dla przykładu weźmy liczbę dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć, która składa się z cyfr oznaczonych kolejno jedności, dziesiątki, setki, tysiące i dziesiątki tysięcy. Pozycyjność systemu oznacza, że każdą liczbę możemy zapisać, mnożąc cyfry, za pomocą których ją zapisujemy, przez kolejne potęgi liczby dziesięć. Kolejne potęgi liczymy od prawej strony, zaczynając od pozycji zerowej. Zatem otrzymujemy następujące działania.
Począwszy od prawej, cyfra jedności pięć razy dziesięć, czyli podstawa systemu, podniesiona do potęgi zgodnie z pozycją tej cyfry, czyli zero. Następnie cyfra dziesiątek cztery razy podstawa potęgi dziesięć do potęgi pierwszej i tak dalej. W ten sposób otrzymujemy następujące wartości. Sumując je, otrzymujemy dokładnie liczbę dwanaście tysięcy trzysta czterdzieści pięć. W ten sposób system dziesiętny umożliwia reprezentację dowolnej liczby przy użyciu kombinacji tych dziesięciu cyfr. W przypadku natomiast liczb zmiennoprzecinkowych pozycję po przecinku podnosimy do potęg ujemnych i w ten sposób otrzymać możemy następujący zapis w systemie dziesiętnym. trzydzieści dwa przecinek czterdzieści pięć będziemy obliczać właśnie w taki sposób i po zsumowaniu również uzyskujemy odpowiedni wynik. System dziesiętny odgrywa bardzo ważną rolę w komunikacji między ludźmi a komputerami. To właśnie w tym zakresie jest najczęściej wykorzystywany w informatyce. Dane liczbowe wyświetlane na ekranach komputerów, telefonów komórkowych i innych urządzeń zazwyczaj są przedstawiane w systemie dziesiętnym, ponieważ jest on zrozumiały dla ludzi. W większości języków programowania i algorytmów liczby są reprezentowane w systemie dziesiętnym. Oznacza to, że w kodzie źródłowym liczby są zazwyczaj zapisywane właśnie w tym systemie. W systemach bankowych oraz systemach rachunkowości liczby są zazwyczaj wyrażane w systemie dziesiętnym, ze względu na ich powszechność w codziennym użyciu. Wiele interfejsów użytkownika, w tym formularze internetowe, aplikacje finansowe i inne, korzystają z systemu dziesiętnego do wprowadzenia i wyświetlania liczb. Również w raportach, dokumentach i innych formach dokumentacji liczby są zazwyczaj podawane w systemie dziesiętnym. Podstawowym systemem liczbowym używanym w informatyce jest system dwójkowy, znany również jako system binarny. Jest to system o podstawie dwa, składający się, jak sama nazwa wskazuje, z dwóch cyfr, zera i jeden. System dwójkowy, tak jak dziesiętny, jest systemem pozycyjnym, co oznacza, że wartości cyfry zależą nie tylko od samej cyfry, ale także od jej pozycji w liczbie. Niech za przykład posłuży nam następująca liczba. Pamiętajmy tylko, iż nie odczytujemy jej jako tysiąc dziesięć, ale w systemie binarnym, czyli jeden, zero, jeden, zero. Ustalmy sobie zatem pozycję tej liczby.
Wartości potęg liczby dwa odpowiadają kolejnym pozycjom, licząc od prawej strony liczby, czyli w naszym przypadku zero razy dwa do potęgi zerowej, następnie jeden razy dwa do potęgi pierwszej, zero razy dwa do potęgi drugiej i jeden razy dwa do potęgi trzeciej. Po wykonaniu tego obliczenia i zsumowaniu poszczególnych wyników otrzymujemy wartość liczby jeden zero jeden zero w systemie dziesiętnym. Jest to liczba dziesięć. Oczywiście podczas obliczeń możemy wyłączyć zerówki, ponieważ dowolna liczba pomnożona przez zero będzie równa zero. System binarny czy też dwójkowy jest niezmiernie istotny w informatyce ze względu na swoje zastosowanie w reprezentacji i przetwarzaniu informacji w komputerach. System ten odgrywa fundamentalną wręcz rolę. W reprezentacji danych, ponieważ wszystkie informacje przetwarzane w komputerach są reprezentowane za pomocą ciągu bitów, gdzie każdy bit może przyjąć jedną z dwóch wartości zero lub jeden. System dwójkowy umożliwia precyzyjną reprezentację tych danych, co stanowi podstawę dla wszelkich operacji przetwarzania informacji. Stosujemy go również w architekturze komputerów, które są zbudowane na zasadach binarnego systemu liczbowego. Procesory, pamięci i inne elementy składowe komputera operują na danych w postaci binarnej. System dwójkowy jest więc nieodłącznym elementem architektury komputerów. Programiści często pracują na poziomie binarnym. Choć korzystają z wyższych poziomów języków programowania, zrozumienie systemu dwójkowego ułatwia programowanie niskiego poziomu oraz pozwala na lepsze zrozumienie działania algorytmów. System binarny doskonale współgra z operacjami logicznymi i bitowymi, które stanowią podstawę dla wszystkich operacji wykonywanych w komputerze. Pamięć komputerowa, zarówno RAM, jak i pamięć masowa, taka jak dysk twardy, przechowuje dane w postaci binarnej. Zapis i odczyt danych z pamięci są możliwe dzięki zastosowaniu właśnie systemu dwójkowego. System dwójkowy stanowi podstawę dla systemów liczbowych o innej bazie, takich jak system ósemkowy czy szesnastkowy, o których za chwilę. Przejścia między tymi systemami są powszechne, a znajomość systemu binarnego ułatwia pracę z innymi bazami.
W sieciach komputerowych, gdzie dane są przesyłane w formie binarnej, system dwójkowy jest używany do kodowania informacji, a protokoły komunikacyjne, takie jak choćby T C P I P, operują na danych w postaci binarnej. Rozumienie systemu dwójkowego jest kluczowe dla programistów, inżynierów komputerowych i wszystkich osób pracujących w dziedzinie technologii informatycznych. Przejście od systemu dziesiętnego do systemu dwójkowego może wymagać pewnego przyzwyczajenia, ale umiejętność operowania liczbami binarnymi jest fundamentem dla efektywnego programowania i zrozumienia podstaw działania komputerów. Kolejnym systemem jest system ósemkowy, inaczej zwany oktalnym. To system liczbowy o bazie osiem, wykorzystujący do zapisu osiem cyfr od zera do siedmiu. Podobnie jak w systemie dziesiętnym i binarnym, system ósemkowy jest systemem pozycyjnym, co oznacza, że wartość cyfry zależy od jej pozycji w liczbie. W systemie ósemkowym każda pozycja cyfry reprezentuje kolejną potęgę liczby osiem. Podobnie jak w systemie dwójkowym, wartości potęg liczby osiem odpowiadają pozycjom cyfry w liczbie. Na przykład liczba ósemkowa cztery pięć sześć może być rozumiana po dokonaniu niezbędnych obliczeń jako liczba trzysta dwa w systemie dziesiętnym. System ósemkowy w informatyce wykorzystujemy głównie jako skróconą reprezentację danych binarnych, ponieważ każda cyfra w systemie ósemkowym odpowiada dokładnie trzem cyfrom systemu dwójkowego. W niektórych przypadkach, zwłaszcza przy programowaniu niskopoziomowym, adresy pamięci i rejestry mogą być wyrażane w systemie ósemkowym. Również niektóre architektury procesorów używają systemu ósemkowego do zapisywania kodów maszynowych i instrukcji procesora. Jest to jednak mniej powszechne niż reprezentacja w systemie szesnastkowym czy binarnym. W niektórych ustawieniach konfiguracyjnych, takich jak ustawienia sprzętu komputerowego, wartości mogą być zapisywane i podawane w systemie ósemkowym. Chociaż system ósemkowy jest mniej powszechny niż system dziesiętny czy szesnastkowy, to nadal znajduje zastosowanie w pewnych obszarach informatyki, szczególnie tam, gdzie istnieje potrzeba reprezentacji danych w sposób bardziej zwięzły niż w systemie dziesiętnym, ale bardziej czytelny niż w systemie binarnym.
Ostatnim systemem, jaki omówię, jest system szesnastkowy, inaczej nazywany systemem heksadecymalnym. To system liczbowy o bazie szesnaście, co oznacza, że korzysta z szesnastu symboli, w tym z cyfr od zera do dziewięciu oraz liter A, B, C, D, E, F, reprezentujących kolejno wartości dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. System szesnastkowy również jest systemem pozycyjnym, co oznacza, że wartości cyfry zależą od jej pozycji w liczbie. Podobnie jak w przypadku systemów dziesiętnego, dwójkowego i ósemkowego, wartości pozycji są potęgami podstawy systemu, w tym przypadku liczby szesnaście. Przykładem liczby szesnastkowej może być jeden b dwa. Oznaczamy kolejne pozycje w liczbie i możemy wykonać niezbędne obliczenia. Zaczynając od prawej strony, mnożymy dwa razy podstawę systemu, czyli szesnaście podniesione do potęgi określonej przez pozycję tej cyfry, czyli zero. Dalej mnożymy b, które ma wartość jedenaście, razy podstawę szesnaście do potęgi pierwszej, a następnie jeden razy szesnaście do potęgi drugiej. Po wykonaniu niezbędnych obliczeń otrzymujemy liczbę czterysta trzydzieści cztery. System szesnastkowy jest szeroko używany w informatyce. Jest wykorzystywany do zapisywania i prezentacji liczb binarnych w sposób bardziej zwięzły i czytelny dla ludzi. Każda cyfra szesnastkowa reprezentuje cztery bity, czyli połowę bajtu. W programowaniu niskopoziomowym i obszarze systemów operacyjnych adresy pamięci są czasem wyrażane w systemie szesnastkowym. Jest to szczególnie przydatne, gdy pracuje się bezpośrednio z pamięcią. Kody kolorów w systemie szesnastkowym są powszechnie używane w grafice komputerowej. Kolor zazwyczaj jest określany przez kombinację sześciu cyfr szesnastkowych reprezentujących intensywność czerwieni, zieleni i niebieskiego. Adresy M A C, identyfikatory urządzeń i różne ustawienia konfiguracyjne w sprzęcie komputerowym są często zapisywane w formie szesnastkowej. Programiści używają systemu szesnastkowego podczas programowania, zwłaszcza w kontekście obsługi rejestrów, flag bitowych i innych wartości niskopoziomowych. Jest również przydatny podczas debugowania, zwłaszcza gdy analizuje się zawartości pamięci.
W operacjach bitowych, zwłaszcza w językach programowania niskiego poziomu, często używa się systemu szesnastkowego do reprezentacji i manipulacji bitami. Podsumowując, system szesnastkowy jest popularny w informatyce ze względu na swoją użyteczność w reprezentacji i manipulacji danymi binarnymi, a jednocześnie jest bardziej czytelny niż system binarny. Śmiało można więc stwierdzić, że wiedza na temat systemów liczbowych jest to podstawa dla zrozumienia bardziej zaawansowanych koncepcji i dziedzin informatyki. Już teraz zapraszam na kolejne filmy z serii Informatyka i zachęcam do subskrybowania kanału. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.